Świetnie, zacznę dekorować mój dom. Najpierw go pomalujemy. Mam tu całe wiadro różowej farby. Och, jaki piękny kolor. Mój ulubiony. Domek od razu zrobił się ładniejszy. Farba się skończyła, więc nie potrzebuję wiadra. O nie, co? O, jestem cały w farbie, ochyda! Ech, za co mnie spotyka taka kara? Mam sama malować dom? Chyba żartujecie. Panie ochroniarzu, widzisz ten dom? Chcę właśnie taki. Czekam.
Ma pani niesamowity gust, panno Chloe. Wszystko będzie zrobione. Zaczniemy od dachu. Wchodzimy na górę. A teraz trzeba zamówić farbę. To nie to, to nie to. Aha. Idealny odcień to ketchup. Zamawiamy naprawdę dużo. Czekamy na dostawę. Przywieźli. Ogromna porcja keczupu. Właśnie tego potrzebuję. Polewamy dom keczupem. Musi być idealnego koloru, jak na obrazku, który pokazała mi Chloe. Cierpliwości, zaraz wszystko będzie gotowe. I mamy to!
No nieźle to wygląda, ale gdzie są złote detale?
A skąd mam wziąć złoto?
Trzymaj, w tej skrzyni jest wystarczająco dużo złota.
Wow, doskonale! Można z tym pracować. Trzeba je stopić za pomocą palnika. Doskonale. Kiedy już złoto zrobiło się płynne, to mogę pomalować złote elementy na domku. Zaczynamy. Tylko spójrzcie, jak to pięknie błyszczy. Wspaniale, to nie jest zwykła farba. To prawdziwe złoto.
Chyba go zgubiłem! O nie! Stój, złodzieju! Gdzie on uciekł? A tam. Dziękuję. Ojej! Denny, wychodź! On już uciekł. Och, dzięki, Britney. Uratowałaś mnie. Będę ci winien przysługę. Dobra, muszę lecieć budować swój domek. Och, jaki on jest fajny! Zaczynamy budowę. Najpierw łączymy wszystkie mopy. Ojej, wszystko się zawaliło. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Za pomocą sznurka wszystko powinno się udać. Aha. A tak. Aha. O nie, mam nowy problem, zaplątałem się. Zaraz się przewrócę. O nie, biedny Denny. Raczej niezdarny. Co to? Mmm, jaki wielki diament. Panie ochroniarzu, chodź tu. Potrzebuję takiego diamentu na moim domku.
Diamentu, ale jak... O, tyle pieniędzy powinno wystarczyć. Ten wspaniały diament przyczepimy tutaj. O tak! A kolejne tutaj i tutaj.
Teraz dom wygląda jak rezydencja rodziny królewskiej. Jest tu tyle diamentów, korona i lśniące drzwi. Wszystko jest super. Dom jest idealny. Każdy element jest wykonany w gigabogatym stylu. Panno Chloe, proszę podejść do domku i ocenić moją pracę. Pięknie mi to wyszło, prawda? No tak, jestem zadowolona.
Wow, jak fajnie! Ale nie szkodzi, ja też zaraz dokończę mój dom i będzie wyglądał równie pięknie. Zdetonuję moją miękką bombę na dachu i voilà! Puszysty dach jest gotowy. Wow, jakie to oryginalne! Mega!
No, bardzo, bardzo tandetne, to miałem na myśli.
A mnie się podoba. Jest tak pięknie. A tę ogromną kokardę przyczepię na domku. Tutaj będą rosły zielone roślinki, a malutkimi kokardkami ozdobię drzwi. Co powiecie? Według mnie mój domek to cudo. Wow, Britney, twój domek jest boski. O, ja cię. A co to za ciuchy? Skąd to się bierze? Chloe, co ty robisz?
Nie podoba mi się to. Dalej? To niemodne.
Wszystko nie tak, Sam. Potrzebuję nowych ubrań, Sam. A mnie wszystko się podoba. Przyda mi się w domku. Mam już pomysł, co z tym zrobię. Najpierw wytniemy z ubrań kolorowe kwadraty. O tak. Potem je ułożę i zepnę zszywaczem. W ten sposób. Super. Muszę teraz powiesić ten kocyk na moją konstrukcję. Hurra! Mamy to! Wszystko wygląda świetnie.
Skończyliście? No to zaprezentujcie swoje domki. Są naprawdę wyjątkowe. Postaraliście się. Możemy kontynuować. Będzie jeszcze ciekawiej.
Ciekawiej.
Chwileczkę, panienko Chloe. Odbiór, odbiór. Idziemy dalej.
Jestem taki szczęśliwy, mam taki piękny domek. Ale nie mam zamiaru spoczywać na laurach. Będzie super, jeśli w środku położę koc z resztek ubrań. Właśnie tak. A żeby było jeszcze przytulniej, to ułożę też poduszki. Sam je uszyłem ze starych ciuchów, które znalazłem na śmietniku. Wow, ale super! Brakuje tylko jakichś światełek. Ej, czemu się nie zapalają? A od razu lepiej. Powiesimy to tutaj. Ostrożnie przyczepię. I mamy to. Ścianę ozdobię obrazkami, które sam namaluję.
Tak, tak, jestem w tym całkiem niezły. Okej, pierwszy obrazek gotowy. Można go powiesić i malować kolejne. Tylko spójrzcie, mam tu prawdziwą galerię sztuki. Och, jak mi się tu podoba. Mógłbym tu mieszkać do końca życia. Wow, a przez okienko mogę obserwować Britney. Jaka ona jest piękna. Denny, podglądasz mnie? Hmm, chyba mi się wydawało. Hmm. Ojej, jakoś tu pusto. Myślę, że czas udekorować mój pokój w środku. Zacznijmy od tych puszystych serduszek. Powiesimy je w całym pokoju. Pięknie to wygląda. Bardzo mi się podoba. A tutaj urządzę miły różowy kącik. I tutaj też. Jakie cudo! Ojej, prawie zapomniałam o moim portrecie. Spójrzcie, jaka jestem piękna. Powieszę go tutaj. Oczywiście potrzebuję też miejsca, gdzie będę mogła poprawiać swój makijaż. Postawię tu stolik, lusterko i rozstawię kosmetyki. W sumie mogę właśnie teraz poprawić sobie makijaż. Pięknie. Bardzo mi się podoba. Jaki ja mam cudowny pokój. O, a wam też się podoba? Cieszę się. Sam, tę ścianę musisz lepiej pomalować. Och, co on by beze mnie zrobił?
Tak, tak, panienko Chloe, już wszystko gotowe.
O nie! Farba wylądowała na mojej twarzy, Sam!
Przepraszam, to był wypadek. Zaraz wszystko naprawię. Już, już.
Daj mi to! Nic nie umiesz normalnie zrobić!
Ojej, dobrze, to ja zajmę się pokojem. Tu trzeba zdjąć taśmę. O tak. Ostrożnie. Jaki piękny złoty wzór się pojawia. Wyszło tak drogo i na bogato. Panienko Chloe, to ci się na pewno spodoba. Projekt pokoju został zrobiony w twoim stylu.
Świetnie, rzeczywiście wygląda bardzo dobrze, ale żeby było jeszcze przytulniej, brakuje dywanu. Zróbmy go z pieniędzy. Idealnie. W kącie będzie stać złota głowa, a na ścianach damy usta z rubinów. Nie zapomnij postawić diamentowego stolika.
Już się robi, panienko Chloe, pamiętam też o świeczniku.
O tak, jestem zachwycona moim pokojem. Napiszcie w komentarzach, który pokoik jest najładniejszy.
Idę, idę. Dziwne. Nikogo nie ma, chyba ktoś pukał. Ojej, jakaś tabliczka. Sprawdźmy, o co tu chodzi. To domek Deniego. Ojej, jaka słodka kartka. To ja i Deni. Cudownie. Chcę go szybko zobaczyć. Oj! Cześć, Britney, już tu jestem. Te kwiatki są dla ciebie. Jesteś najpiękniejsza i niesamowita. Zostaniesz... Ale ja mam uroczego pieska. Jest cudowny. Chodź, weźmiemy kąpiel. Daj mi tu swoje słodkie łapki. O tak. I załóż czepek. Bardzo ci pasuje. Ja też umyję mojego kota. I też daj mi swoje łapki. Ej, no co ty, nie chcesz się myć? Boisz się wody. Nie szkodzi, coś wymyśliłem. Wrzucę do basenu jakieś fajne rybki i już nie będziesz się bał. Od razu lepiej. A teraz ostrożnie poleję cię wodą. Jesteś taki grzeczny. Patrz, co tu jeszcze dla ciebie mam. Specjalny szampon dla puszystych kotków. O tak, ostrożnie zrobię ci mały masaż. Kąpiel z tobą to niezła zabawa. Dam ci na głowę więcej piany. Pamiętam też o uszach. Widzę, że ci się podoba. Co tam się dzieje? Mój kotek tak słodko mruczy. Najwyraźniej bardzo mu się podobają te bąbelki. Mojemu pieskowi też. Brawo my. Patrz, jakie z nich teraz czyściochy. Czas na suszenie. No, zaraz się tym zajmiemy. Czas coś zjeść. Przygotowałam to specjalnie dla was. Co to takiego? Ach, te wasze zwierzaki. Zdarza się. Na czym skończyliśmy? Zaraz szybko wysuszymy was za pomocą suszarek. Mojemu kotkowi się podoba. Pieskowi też. To naprawdę jest przyjemne. No. To niesamowite, tylko spójrzcie, jak cudownie wyglądają teraz wasze zwierzaki. To tutaj? A to tutaj. Hurra, wygrałem! Jak najszybciej pobierzcie na swoje tablety i telefony grę Multi do Sort w Google Play lub App Store. Grajcie razem z nami.
Jakie nasze zwierzaczki są czyściutkie. A teraz czas na mały relaks. Och, jaki słodziak! Najpierw wyczyszczę twoje łapki w specjalnym kubeczku. Okej, właśnie tak. A teraz muszę ci wysmarować je kremem. Uwierz mi, skóra na twoich łapkach będzie bardzo delikatna i mięciutka. Widzę, że ci się podoba. Świetnie, ale to jeszcze nie wszystko. Kontynuujemy zabiegi. Zobacz, co tu jeszcze mam. To specjalna rękawiczka, której użyję, żeby ci porządnie wyczesać. Właśnie tak. Fuj, co za ohyda. Wyrzucę to. A teraz dam ci do zjedzenia tę pyszniutką karmę. Mam nadzieję, że będzie ci smakować. Mój słodki koteczku, zaraz też się tobą zajmę. Wspaniale wyglądasz z tą kokardką. Oczywiście, że podetnę ci pazurki i nasmaruję łapki kremem. A dalej troszkę cię uczeszę. Ojej, jak słodko miauczysz. Mmm, ten spray ma piękny zapach. Teraz będziesz bardzo ładnie pachnieć. Dam ci jeszcze jakąś przekąskę. Och, mój słodki koteczek. Bardzo lubię cię głaskać. O, coś wymyśliłam. Czas cię wystroić. Mam tu kilka kubraczków i spódniczek. Myślę, że będziesz w tym wyglądać wspaniale. O tak, ostrożnie. Wyglądasz pięknie. Mam też taki cudowny naszyjnik i spineczki. Widzisz? Fantastycznie. Ojej, co się dzieje? My się tu tylko bawimy. Mój kot jest kowbojem. Dobrze, troszkę sobie postrzelaliśmy, więc teraz można się pobawić. Uwielbiam cię, mój słodziaku! Jesteś taki zabawny! To naprawdę miłe. Myślę, że mój piesek też z chęcią by się pobawił. Przynieś mi tę zabawkę.
Brawo! Tylko to są okulary naszej mamy. Oto i nasza mama. Nic nie widzę. Dzieci, gdzie jesteście? Gdzie się podziały moje okulary? O, bardzo dziękuję. Kto mi je zabrał? Ty? Nie rób tak więcej! Nie obrażaj się, mama po prostu nie lubi, jeśli ktoś dotyka jej rzeczy. To było mega śmieszne, co?
No?
Jesteś naprawdę super. I wiesz co? Chcę ci zrobić przyjemność, więc zrobię ci fantastyczny domek. Biorę karton, sklejam kawałki ze sobą, a dalej przechodzę do rysowania. Dorysuję wejście w kształcie głowy kotka i dodam jeszcze mnóstwo zabawnych rysunków. O tak! Według mnie to idealny domek dla kotka. Chodź tu szybciutko. Widzę, że ci się podoba. Jestem szczęśliwy. A ja mam tylko leżaczek dla pieska. Ale muszę coś jeszcze wymyślić. Już wiem, mam pomysł. Zrobię z tej leżanki prawdziwy domek. To będzie domek dla mojej najsłodszej księżniczki. Tak jest o wiele lepiej. Widzę, że jesteś zadowolona. Sprawdźmy, co tam robią moje dzieciaki. Ojej! Jaki słodki piesek! I równie słodki domek. Kotek też jest wspaniały. Ale super się z wami bawi. Jesteście ekstra. O!